Cześć! Witajcie po raz kolejny na moim kanale. Tym razem spotykamy się nad rzeką Pstrągową, raczej na odcinku rzeki Pstrągowej. No i cóż, postaramy się wydłubać jakiegoś pstrąga. To będzie to bardzo ciężkie dzisiaj z powodu, że wodę, taką jaką widzieliście na samym początku, jest bardzo czysta, przezroczysta. Nie wiem, czy się uda podejść. A pstrągi tutaj są bardzo ostrożne. Jeżeli się nie uda nic złowić, postaram się wkleić jakieś fragmenty filmów z ostatnich wyjazdów, jakie tutaj były. Na ostatnim wyjeździe nie było nic ciekawego, ale przedostatni dał jakieś 4 rybki. No i w razie czego to coś wkleję. Teraz idę szukać ciekawego miejsca i spotkamy się na miejscówce. Na razie. Nie, nie, to nie jest ta rzeka, to jest kanał, który idzie w dół z tej rzeki. I na niej tak samo można łowić ryby, ale tylko... No teraz jest bardzo niski stan wody i w sumie nic tutaj nie ma takiego ciekawego, żeby można było pospinningować. Brakuje przynajmniej koło metra wody, ale poza tym tak samo się łowi tutaj pstrągi. A słuchajcie, my mamy 31 grudnia i w Hiszpanii nie ma zakazu jakichś limitów, ograniczeń w czasie wędkowania, przynajmniej w Katalonii. I my łowimy pstrągi, możemy łowić cały rok. Oczywiście na tej rzece, bez zabijania. Tu jest tablica Zona Pesca Libre. To jest kanał, to nie jest rzeka, to jest kanał, na którym też wędkować, tak jak powiedziałem wcześniej, można wędkować, ale... A tak wygląda od drugiej strony ten kanał. Tu jest troszkę głębszy. A my idziemy dalej na pstrągi. Szukać miejscówki na rzece. Jakiejś głębi. Zobaczcie, dochodzimy do jednej miejscówki. Spróbujemy coś połowić, nie wiem, tutaj to wszystko było wcześniej zarośnięte, to było drzewami zarośnięte. To był las, a teraz jest... Woda zabrała wszystko. I teraz spróbujemy dojść do tej miejscóweczki jednej, tutaj jest jedna, taki głębszy dołek wymyty i zobaczymy, spróbujemy pospinningować. Zobaczcie, tu mamy ładny dołek. Tu jakiś pstrążek powinien być. Zobaczymy. Zobaczymy. Pierwszy rzut. I czy coś będzie? Ciągniemy pod prąd. Na chwilę obecną pusto. Pierwszy to dobrze. W pierwszym rzucie jak nie ma ryby, to dobrze. <laughs> Ta rzeka się bardzo zmieniła. To nie jest ta rzeka, co była 8 miesięcy temu. Wszystko się zmieniło. Tutaj nic. On tam już w tą stronę. Cisza. Jeszcze jeden rzucik. Dobra, zmienimy na jakiegoś innego woblerka. Bo tutaj chwilkę porzucałem i nic się nie zadziało. Jeszcze jeden rzut. Super woblerek pracuje. Super. Coś takiego. Niestety, na to nic się nie zadziało. Zmienimy na coś innego. Spróbujmy z czerwonym brzuszkiem. Może coś zareagują na to. Jeżeli nie, to nie. Będziemy kombinować dalej. Dobra, próbujemy. Kurczę, jak delikatnie drobno chodzi. Super. Zobaczcie, jaka miejscówka. Dołek jest. Nie wiem, czy widać. Spróbujemy to wrzucać. Zobaczcie, jest głębszy dołek. Czy coś będzie się działo? Zobaczymy. Pierwsze przeprowadzenie na razie nic. Praktycznie to jak pstrąg stoi, to on wali w pierwszych rzutach. O. Jest, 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 jest. Słuchajcie, mam. Mam.
Mam pstrąga. Super. Mam. Udało mi się nagrać. Nie wiem, czy widzicie. Aj! Jest tutaj. Mam. Słuchajcie. Mam pstrąga. Jest ładny. Muszę zejść teraz tam. Super. Ale się cieszę. Mam podbierak. Słuchajcie, jaki piękny. Jest. Zobaczcie. Zaraz go odczepimy, zmierzymy i wypuścimy. Słuchajcie, pstrążek jest. Teraz go weźmiemy, będziemy wypuszczać do wody. Słuchajcie, piękny, co? 52 cm. Nie chcesz iść? Zobaczcie. Słuchajcie, udało mi się złowić pierwszego. Troszkę moja wina w tym, za długo go przytrzymałem do zdjęcia, ale w jakiejś dobrej kondycji odpłynął. Znaczy dobry, no dobry, odpłynął. Najważniejsze, że odpłynął. Super, idę spróbować złowić jeszcze jakiegoś następnego dla was. Nie wiem, czy to będzie widać, ale chcę wam pokazać. Wyszedł tam spod tego krzaka, z tej płytszej wody, tak jak już mówiłem, że czasami stoją na płytkiej wodzie, a tutaj ma dołek taki z 1,5 metra. Może coś się drapie. Przed chwilką widziałem spław po drugiej stronie. Delikatnie się pokazał pstrąg, ale czy weźmie, to zobaczymy. Drugi rzut. Na chwilkę cisza. No, jak tak mówię, czasami można złowić tutaj 4-5 pstrągów, a czasami ani jednego. Teraz jest gorzej z tego względu, że woda jest bardzo odsłonięta i każdy może wejść. Wcześniej tu było zakrzaczone, obrośnięte, tu nie było dostępu. Można było tylko wejść i brodzić. A teraz powymywało, powyrzucało kamienie, nie wiadomo skąd. No, jest i płytko, i bardzo czysta woda.
Tu mamy akurat dołek. No ale na chwilę obecną się nic nie dzieje. Oddamy parę rzutów i przemieścimy dalej. Jakiś brud. Zapomniałem powiedzieć, że ja łowię w Hiszpanii i tutaj nie mamy, ja może chyba to na samym początku mówiłem, że tutaj nie ma okresów ochronnych. Znaczy tam dla muszkarzy są, gdzieś łowią w górach, ale na tej rzece nie ma. Możemy łowić cały rok, po prostu tylko bez zabijania. Zmiana woblera na troszkę bardziej pracującego. Zobaczymy. Oj. Dobra, słuchajcie. Zobaczcie, zobaczcie. Przyszedł pod same nogi. Widać? Stoi tutaj. To co mówiłem wcześniej. Czasami za samym woblerem przyjdzie i odprowadza pod same nogi. Teraz taki trochę większym odstępie, ale jest pstrąg. Ja chyba go dam mu spokój, słuchajcie. I przyjdę za parę minut z powrotem w to miejsce. No jest warty tego powrotu. Gruby pstrąg powyżej 50 cm. Piękna ryba. No mam podjarkę, mam podjarkę. Bo na jednym wyjeździe wyjąć dwie pięćdziesiątki to jest super sprawa. Jeszcze jakiś bab. Słuchajcie, oddaję trzy ostatnie rzuty i spadamy stąd. Słuchajcie, nie wiem, czy wam się nagrało to, co było tutaj pod same nogi przed pstrąg, ale około 60 cm, 57, 58 na 100% bite. Później troszeczkę w to miejsce wrócimy, zostawimy go na godzinę i później wrócimy. Tak w sumie tak samo dużo czasu nie zostało, bo gdzieś jeszcze półtorej godziny wędkowania, ale spróbujemy jeszcze do tego miejsca powrócić. Dobra. Słuchajcie, szybka wymiana na jakiegoś innego woblerka. Jeszcze spróbuję oddać rzut od drugiej strony. Założę i idę dalej. Tu mamy taką prostkę trochę, tam jest po środku tak samo dołek i zobaczymy. Od tej strony go poddamy mu. Jaka falka, nie wiem, czy to było widać. Idzie za woblerkiem.
Żona dzwoni. Czy my tam po ten wypłycenie. Aj, a siedzimy. Musimy iść. Stracona miejscówka, wypłoszone ryby. Tylko pytanie, czy dojdziemy. Słuchajcie, zobaczcie. Czy ja tam dojdę? Bo ja nie wiem, czy ja tam dojdę. Bo jest sporo głębokości. Chyba raczej dojdę, powinienem. Coraz głębiej, coraz głębiej. Coraz głębiej, coraz głębiej. Oj, chyba raczej nie dojdę. O, mamy i woblerka. Dobra, jesteśmy po drugiej stronie. To porzucamy troszeczkę od tej strony. Bywa i tak, nie wiem, czy widać woblera, jest na drzewie. Trzeba łamać gałąź. Zaraz to odplączemy. No to płynący szybki łuciok. Trzymaj tutaj. Zielsko. Wobler brudny. Trzeba uwzględnić to. Ale mamy zielsko znowu. Mówię, bardzo płytko na chwilę obecną. I wydarzyła się niesamowita rzecz. Nagrywałem i myślałem, że nagrywam cały czas. Ale podczas holu spojrzałem na kamerkę i wyłączona była. Skończyła się bateria. Niemożliwe, to jest niemożliwe, ale zobaczcie, co mam w siatce. Piękny pstrąg, nie wiem. Ile on ma? 60, 59 centymetrów. Zaraz go szybko tylko zmierzę i wypuszczę. Chciałbym fotkę, ale nie wiem, czy dam radę z tym wszystkim. Natlenić go troszeczkę. Coś pięknego, słuchajcie. Przykro, no kurczę, taki był piękny hol w tej wodzie. W tej bystrej wodzie tutaj. Słuchajcie, pstrąg ma 54 cm. I zaraz go będę wypuszczał. Mam go w podbieraku. Jeszcze raz go chciałem pokazać wam tylko. Coś takiego jest. Dobra, biorę go i wypuszczam. Rybka do wody. Jeszcze raz go pokażę. Słuchajcie. Aj, dobra, poszedł. Poszedł.
Poszedł. Sorry, nie udało się nagrać holu ryby. To było najciekawsze. W tej wodzie jak walczył. Sorry, jeszcze raz sorry, kurde blade. Następnym razem będę bardziej ostrożny i będę uważał na baterię. Nie mogę przeboleć tego. Słuchajcie, co się stało. Skończyła się bateria podczas tego holu. Nie, hol był niesamowity. Fajnie skakał, wyskakiwał. Kurczę. Ja pierdykam. Dopiero to są moje pierwsze nagrania i nie zorientowałem się, że bateria może siąść tak szybko. Dobra, spróbujemy dalej. Słuchajcie, powoli będę kończył. Jeszcze się wrócę na 5-10 minut w tamto miejsce, gdzie mi ten pstrąg wychodził, co wam pokazywałem. Słuchajcie, doszedłem do tego miejsca, gdzie wychodził ten piękny pstrąg. Oddam jeszcze parę rzutów, porzucam 5-10 minut i będę wracał do samochodu. Jeszcze okulary. Bez okularów nic nie widać, kurczę. Zmienimy jeszcze na inny woblerek i będziemy próbować dalej. Jeszcze dosłownie 5 minut. Ja już będę kończył. Co mogę powiedzieć? <laughs> Dzień zaliczony dzień. 2-3 godziny wędkowanie po pracy. Dwa pstrągi. 52, 54 cm. Wyszła jedna 60. Przyprowadzała woblera, nie chciała zaatakować. Wychodziła do plecionki, która wchodziła do wody. Dwa razy oddała atak, w plecionkę uderzyła. Podejrzewam na jakiś muszkarz, żeby może ją wyjął. No ale niestety mi się nie udało. No i co? Do następnego razu. A, chciałem wam życzyć wszystkiego najlepszego w nowym roku. Przede wszystkim zdrowia. No i jak najwięcej złowionych ryb w przyszłym roku, jak najwięcej spędzonego czasu nad wodą. Dobra, do następnego. Ja podejrzewam w sobotę, za 2 dni znowu wyjeżdżam z chłopakami na sandacze. To się spotkamy.